Nazywam się Martyna Ścibior. Jestem absolwentką Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. W 2012 roku zrobiłam dyplom w pracowni Leona Tarasewicza i Pawła Susida. Zajmuję się malarstwem. Zapełniam płótna kolorowymi rastrami nawiązującymi do dziergania na drutach albo wyszywania. To takie moje wyrabianie cierpliwości. W ramach projektu SOON pokazałam obraz pod tytułem Kryterium. Wykonałam go resztkami czerwonych lakierów do paznokci, które zbieram wśród kobiet. Kryterium, czyli nawiązanie do ról społecznych, któremu poddajemy się na co dzień. Na płótnie spotykają się różne kobiety, obce. Takie, co pracują w Spektrze i takie ze sklepów spożywczych czy nocnych klubów. Od matek, żon, po panny, singielki, wdowy, kobiety przeróżne. Stajemy się tu bliskie, o wspólnym mianowniku.